Witam w kolejnym odcinku serii Motorozmowy. Znajdujemy się w Gdyńskim Muzeum Motoryzacji, a dziś porozmawiamy z twórcą muzeum, a prywatnie moim tatą, Witoldem Ciążkowskim, o renowacji pojazdów, aby przybliżyć Państwu nieco to zagadnienie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy renowacja pojazdów to trudne zadanie?
No niestety bardzo trudne z wielu względów, yy, przede wszystkim finansowych, ale również i technicznych.
Okej, jakie rzeczy bywają niezbędne przy odbudowie pojazdów?
No jak, jak zauważyłem, przede wszystkim finanse. To jest, to jest najważniejszą rzeczą.
To prawda.
Przede wszystkim trzeba mieć e, samochód, albo motocykl, albo inny obiekt i finanse na to, żeby go odrestaurować. No i chęci.
Przede wszystkim. Wiele osób oglądających liczne programy motoryzacyjne nabiera przekonania, że mogą sami przeprowadzić taki proces renowacji. Jak uważasz, jako osoba zajmująca się tym przez większość swojego życia, są w błędzie?
I to dużym. Nie są w stanie zrobić w zasadzie nic. Mogą sobie najwyżej coś oczyścić, coś podskrobać, natomiast te wszystkie inne rzeczy niestety e, to trzeba zlecić fachowcom, jeżeli się samemu nie potrafi.
Jakie bywają najczęstsze błędy ludzi, którzy podejmują się takiego zadania?
Najczęstszym błędem jest to, że ludzie sobie za ostatnie pieniądze kupują jakiś samochód lub motocykl zabytkowy. No i oczywiście okazuje się później, że trzeba go odrestaurować. Pierwsze co robią, go rozbierają. Samochód zazwyczaj jest piaskowany i, i, i co dalej? I dalej nic. Kończą się fundusze, kończą się chęci, ponieważ e, po wypiaskowaniu okazuje się, że samochód ma dziury, potrzebny jest blacharz albo jeszcze y, jakiś tam inny, y, może okazać się, że drewno zazwyczaj, ponieważ to jest siedemdziesiąt lat po wojnie, więc taki samochód przedwojenny y, już ma ponad tam siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt lat. Stelaż tych samochodów jest drewniany i poprzez choćby nie wiem co, choćby ten samochód stał i nie zjadły go korniki ani wilgoć, to i tak po prostu yy, kleje nie były tak odporne, bo to były yy, kleje organiczne i, i, i to wszystko się po prostu rozsypuje, więc jeżeli yy, zazwyczaj, zresztą tak jest, jak wiesz, my też kupujemy yy, w większości te nasze samochody pochodzą od ludzi, którzy chcieli je restaurować, ale niestety skończyły im się finanse, skończyły im się chęci. Poza tym taki samochód wymaga garażu i to takiego, który jest, nie jest wilgotny, jest suchy i w miarę duży, żeby wokół niego się szło obrócić. Więc to są wszystkie takie kłopoty.
Oczywiście. Ile czasu potrzeba poświęcić, aby odnowić taki pojazd?
W zależności od posiadanych funduszy, bo jeżeli się ma fundusze, to można pewne rzeczy zlecać. W zależności od kompletności samochodu, czy chce się mieć samochód oryginalny. Jeżeli się samochód chce mieć oryginalny, a nie ma oryginalnych części, to trzeba je zdobyć. Jak wiesz, z tym jest naj, naj, największa trudność.
Oczywiście. Pytanie, które pewnie każdy entuzjasta motoryzacji pragnący posiadać swojego klasyka sobie zadaje. Ile to kosztuje? Ile kosztuje taki proces renowacji?
Nigdy tego nie liczę. Mam mało włosów i straciłbym resztę.
<laughs> Jaki twój pojazd był najtrudniejszy w renowacji? Jakiś, który zajął najwięcej czasu albo pochłonął najwięcej pieniędzy? Jaki to był?
Ponieważ mnie się nie spieszy, też nie posiadam aż tyle pieniędzy, żeby wsadzać je w samochody, bo trzeba jeszcze z czegoś żyć i, i prowadzić warsztat, więc ja to wszystko rozkładam w czasie. Jak wiesz, najdłużej robiliśmy Mercedesa, bo robiliśmy go czternaście lat.
Jaki to model?
No jest model dwieście trzydzieści kabriolet. Inne samochody, no też nie jest prawdą to, co pokazują w telewizji czy, czy, czy gdzieś tam, że taki samochód można zrobić w ciągu tygodnia, dziesięciu dni i tak dalej. Nie da rady, nie ma takich możliwości.
Czy są pojazdy, których renowacja jest niemożliwa?
Owszem, są. Są tak, albo są tak zgnite. Jeżeli jest to pojazd bardzo rzadki, no to jak wiesz, próbujemy to robić. Ale to się robi też długo i żmudnie. Albo po prostu jest brak części do takiego pojazdu, bo jest pojazd rzadki. To się wiąże w zasadzie z sobą. Jeżeli jest rzadki, to i, i, i długo trwa jego renowacja, bo, bo zazwyczaj jest okradziony z tak zwanej biżuterii, czyli z zegarów, liczników, świateł i, i trzeba to zdobyć.
Wspomnieliśmy o częściach zapasowych. Zapewne stanowią problem, no bo przecież się ich już nie produkuje. A więc skąd je brać?
No bierzemy, teraz jest dobrodziejstwo internetu, kiedyś było gorzej, kiedyś to tylko się mm, takie części zdobywało poprzez znajomych, poprzez znajomych znajomych i tak dalej. W tej chwili jest internet i można kupować na całym świecie. Takim rynkiem, który jest bardzo zasobny i tani, to są Stany Zjednoczone. No ale ostatnio, jak wiesz, kupiliśmy figurkę królika do Elvisa z Argentyny. Zresztą z tą figurką mieliśmy perypetię, bo Urząd Celny nie chciał nam przekazać tej figurki, mimo tego, że chcieliśmy opłacić cło, to oni chcieli jeszcze fakturę na wysyłkę, której nie mieliśmy. No i powoduje to dużo takich perturbacji. Ta cała, jeżeli mówi się, że w Polsce komuś zależy na, na ochronie zabytków, to jest to tylko czcze gadanie, ponieważ ani Urząd Skarbowy, ani Urząd Celny nie ma litości dla, dla, dla takich którzy coś kupią za granicą i, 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 i po prostu nie, nie ma cenników na to i oni czasami nawet nie chcą, żeby to do Polski przyjechało. Jak wiesz, dostawaliśmy ze Stanów lampy naftowe, które były cofane z granicy.
Tak. Poruszmy zagadnienie, które coraz częściej pojawia się w kontekście zabytkowej motoryzacji, a mowa o replikach. Sam niejednokrotnie widziałem, jak na portalach takich jak Allegro ludzie sprzedają repliki różnych samochodów, niektóre w cenach idących w setki tysięcy złotych. Czy w Twojej ocenie stanowią one jakąś wartość?
Jak wiesz, ja nie jestem zwolennikiem replik. Według mnie to ten człowiek, który robi taką replikę, mógłby przeznaczyć te pieniążki na odbudowę normalnego samochodu. Zresztą te repliki zwykle nie trzymają się w ogóle ani żadnych planów, ani niczego, co mogło... One w ogóle nie są podobne do oryginału, zacznijmy od tego. Mało tego, nie wiem jakim cudem one są rejestrowane na pojazdy, na, na, na pojazdy, na tablice pojazdów zabytkowych.
Oczywiście. No właśnie, to było moje kolejne pytanie z racji tego, że jest to dosyć dyskusyjne, prawda? Więc jaka jest Twoja ocena? Czy takie pojazdy powinny to posiadać, czy powinny być jakieś inne regulacje z tym związane?
To już nie należy do mnie, to należy do państwa, ale według mnie to powinno, jeżeli ktoś dopuszcza budowanie samochodu repliki, to powinna być oddzielna kategoria samochody repliki. Jak mo- mo- mogą być oceniane takie samochody na przykład w konkursie oryginalności, kiedy jak wiesz prawie nic tam nie ma oryginalnego w tych niektórych samochodach lub w ogóle nic. Jeżeli coś takiego jest, to, to, to dla mnie to jest wyduma, Wy, bo ktoś sobie to wydumał, yy, nawet nie mając planów, nie trzymając się planów, nie trzymając się czegokolwiek, yy, wyduma się yy, jakiś tam pojazd i go się buduje. Ten pojazd nijak się ma do, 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 do oryginalnego yy, pojazdu z tamtych lat.
Tak, a więc możemy konkludować to w ten sposób, że jednak renowacja takiego pojazdu to bardzo czasochłonne, bardzo kosztowne i wymagające dużo samozaparcia przedsięwzięcie.
I wiedzy, przede wszystkim wiedzy.
Przede wszystkim wiedzy.
Przede wszystkim wiedzy. Trzeba posiadać dokumentację na ten temat. Zacznijmy od tego, że do samochodu, zanim się go kupi lub już w momencie kupna, trzeba szukać katalogu części z danego roku i, yy, i oryginalnych instrukcji obsługi, oryginalnych zdjęć. Na zdjęciach też nie można się opierać, bo i przed wojną te samochody były przerabiane. I Większość tych samochodów, nawet które zabytkowych, które są, ma mnóstwo rzeczy nieoryginalnych i na przykład jakiś licznik od, od komarka, jakieś światła od syrenki lub od innego samochodu. Według mnie tak nie powinno być. Jeżeli staramy się, żeby samochód był stary, ładnie wyglądał i, i tego i, o, oryginalnie, to on powinien mieć te wszystkie rzeczy oryginalne lub też repliki, ale dokładnie odzwierciedlające te części z tamtych lat. Nie, że założę sobie, co mi się podoba i będę uważał, że wszystko jest ok.
A powiedz jeszcze jedną rzecz, a mianowicie bardzo często w tych zabytkowych samochodach mamy takie małe elementy, chodzi na przykład o śrubki, albo w systemie calowym, a właśnie bardzo często zastępuje się je śrubami metrycznymi, albo wkręty, które oczywiście wtedy były na śrubokręt płaski, dzisiaj są to na śrubokręt krzyżowy. Czy ty dopuszczasz taką ingerencję? Czy zgodziłbyś się na taką zmianę? Czy nie? Czy jednak dla ciebie nawet takie małe elementy, jak nawet śrubki i ich wygląd jest istotny?
No wszystko jest istotne. Jeżeli samochód ma wyglądać yy, tak, jak wyglądał z tamtych lat, to jak wiesz, w naszych samo- szukamy tych śrubek i, i w Polsce, i za granicą na, na yy, przeważnie miał łeb soczewkowy na, na płaski śrubokręt i, i kupujemy i, i, i robimy takie śrubki. Zresztą w tych, w Niemczech można takie śrubki kupić w odpowiednich firmach. Natomiast na to nikt nie zwraca uwagi. No, ja zwracam.
Dziękuję za rozmowę, a Państwa zapraszam na kolejne odcinki z serii Motorozmowy.